Ach, był. Widziałem go, jak szedł normalnie. Może na kamerze nawet będzie widać. Ale nieduża ryba, taka na 30 cm. No, zobaczymy. Nie wcięty, tylko strzelił w ten, także jest szansa, że jeszcze zwalni. Dałem mu czas na to, żeby zassał. O, o, o. Mała ryba na 30 centów. Ojej, był duży, był duży, była dobra ryba na 4 dychy. O rany. Ale one mnie widzą i ja widzę ich i to jest problem. Odprowadził. O, a zejdziemy trochę niżej. O, ja pierniczę, ale zebra. Ale mały. Mała ryba. To był taki z 20 parę, kurde, bo to był taki duży. O, wyszedł, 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 wyszedł. Nie ma tej agresywności. One wiedzą, że coś tu jest nie halo chyba. No to chyba trzeba będzie zaraz zmienić kolor, bo tamten to już... Dobra, zobaczymy to jeszcze z tamtej mańki. O, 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 idzie, idzie, ale mała ryba. Ojej, jaki malutki, to jest 20 parę centymetrów, nie? Dobra, zejdziemy tutaj. Te zielsko trochę.
Oj, tutaj chyba się wieczorem będzie coś działo. A ja do 20, a ja do roboty. O, tu jest ten podpłynął taki mały sznureczek. Ryba na 20 centów. Małe ryby są. Ale zawsze fajnie jak tam. Te duże to gdzieś pouciekały chyba. Nic. O. Puścimy tak go z nurtem. Opa. Teraz tutaj nie ma jakichś tych. A, nic. Dobra, zmieniamy kolor. Teraz go tylko wyciągnąć tu. Ale mała ryba na 30 centów. Masa błota, ja idę w tych ciuchach do roboty. Jest, pięknie zebrał ważkę. Szybko odczepianie, bo to jest ta certa. Piękna certa w Kaliszu, proszę. Ja mówię, co tak mało ten... Myślałem, że to jakaś taka 30 parę rybka. I miała problem z ważką, ale proszę. Z tych zielstów wyciągnąłem. Elegancko. Wypuszczamy tam dalej, może jeszcze coś się złapie. O. Jest. Staram się nie podchodzić do... Im dalej, tym lepiej.
Jest, ale zbiórka. Ale piękna zbióra, fajna ryba. Ale. I na ważkę. Mam nadzieję, że się wszystko nagrało. Kurde, teraz przeprowadzić nam to wszystko. To są te cwaniaki.
Jest ta sztuki, nie?
No jest, tutaj właśnie jest to.
Ale łapią mnie, ja nie wiem, czy mieszkam, to nie widzę, nie wyciągają mnie.
No właśnie, teraz przeciągnąć ją tutaj. Ach, są już tak cwane. O rany. No i standard. No, może się wypiąć, ale ja i tak wypuszczam. To co najważniejsze, o, to się nagrało. Proszę. Jest piękna. Piękna rybka na, o, 30 parę. Na dwa razy podchodził cwaniaczek. O, chodź no tutaj, o. Ale jeszcze, Chodź na tu łobuzie. Na to dzisiaj czekałem przed robotą na szybko. 2 czy 3 mi takie się spięły. Opa. Ale piękna, tu foteczka proszę. Ryba na 30 parę centymetrów, nie mam nic, ani podbieraka. Tylko praktycznie wziąłem ten parę ważek i... Bratkobaits, to działa cały czas. O rany. Może mi się uda podpiąć kamerę jedną ręką. A, dobra, udało się. Lecimy z No dało fajnie się przechytrzyć jednego łobuza. Zobaczymy jak dalej. Jeszcze zostało mi dosłownie 20 minut i do roboty. Pozdrawiam klub Maniaków. Hej.